Artur Szalpuk, można powiedzieć, że Projekt Warszawa wrócił dzisiaj z bardzo dalekiej podróży, potem zero dwa i takim no, prawdziwym e, zimnym prysznicu, zwłaszcza w tym drugim secie.
E, zwłaszcza w tym drugim, e, trzeciego też dobrze nie zaczęliśmy. Drużyna z Lublina bardzo dobrze zagrywała. Naprawdę bardzo dobrze. Cały czas sobie powtarzaliśmy, że chyba to jest niemożliwe zagrywać tak przez cały mecz i, i okazało się, że mieliśmy rację.
Właśnie, chyba też w trzecim secie ty miałeś ten moment, kiedy pomogłeś drużynie serwisami.
Nie pamiętam w którym. No, zagrywka naprawdę <laughs> jest specyficznym elementem. Ja myślę, że my mamy jeszcze spore rezerwy w tym elemencie. Eee, I będziemy nad nim pracowali, żeby, żeby wyrządzać przeciwnikowi jeszcze większe szkody.
Co okazało się dzisiaj decydujące, żeby złamać tę lubelską drużynę? Wszak tu broniliście też piłki meczowej.
Eee, tak, myślę, że no w trzecim secie e, na początku mieliśmy, musieliśmy gonić, tak, tak naprawdę mecz szedł na trzy zero. To, to był pierwszy taki moment, no i drugi przegrywaliśmy w tiebreaku też jedenaście osiem, a, a wygraliśmy, więc na pewno troszkę szczęścia w tym wszystkim. E, decydująca akcja na, na, na naszą korzyść i my cieszymy się ze zwycięstwa.
Faktycznie jak się patrzyło na ten mecz, szczęście sprzyjało tym, którzy wygrywali dany set.
Czyli lepszym. <laughs> Tak się mówi, tak?
Przez pierwszy...
Ja nie wiem. Albo mówi się, że głupi ma zawsze szczęście, albo że lepszy. No to już niech każdy sobie wybierze.
Tym razem wygraliście wy. To zwycięstwo pomaga wam cały czas trzymać ten kontakt z Jastrzębskim Węglem, też z Aluprof.
Yy, być może, na pewno mamy dobry bilans wygranych meczów do przegranych, ale yy, sporo mieliśmy tego typu ciężkich meczów, które wygrywaliśmy po tiebreaku i gdzieś te punkty yy, potraciliśmy. Zobaczymy. Yy, tak naprawdę chcemy być jak najwyżej rozstawieni do playoffów, a potem i tak w tym ćwierćfinałowym meczu rozstrzygnie się, czy twój sezon może, <laughs> może zaliczać się do udanych, czy, czy do nieudanych.
Czy to oznacza, że wybieracie sobie kogo, z kim chcecie grać?
Nie, nie, broń Boże, powiedziałem przed chwilą, że ha, mógłbym być bardzo wredny. Eee, e, broń Boże, my chcemy być jak najwyżej i kogo nam e, tabela ześle, e, z tym, e, z tym będziemy chcieli się zmierzyć i wygrać.
Cała hala, ręce w górę!
Janek Nowakowski, kto nie wygrywa trzy zero, przegrywa trzy dwa. Chyba ta maksyma niestety dzisiaj jest dla nas prawdziwa.
Niestety jest prawdziwa. Jak się robi głupoty, to się przegrywa, także dzisiaj tak to wyglądało, że troszeczkę oczywiście Warszawa zaczęła grać po tych dwóch setach lepiej, ale no jednak my zrobiliśmy parę rzeczy, które są niedopuszczalne, jeśli chce się wygrywać sety, mecze z takim zespołem jak Warszawa, także bierzemy to na siebie, na swoje barki, poprawimy i jedziemy dalej.
Mimo wszystko ten początek był bardzo, bardzo dobry. Chyba nawet wy nie spodziewaliście się, że Warszawa nie postawi się w tym drugim secie praktycznie w ogóle.
No, zagrywaliśmy bardzo dobrze, oni sobie nie, nie byli w stanie poradzić z tą zagrywką, nie przyjmowali. Jak się w siatkówce nie przyjmuje, to też ciężko gra się później na siatce, więc yy, poszło dość łatwo, no ale dwa sety w siatkówce niewiele dają, bo tylko jeden punkt, yy, który niestety zostaje tutaj w Lublinie, więc yy, no po prostu musimy grać lepiej następnym razem.
Janek, wyjazd do Portugalii, cel oczywisty, awans do, znaczy zrobienie pierwszego kroku, <laughs> żeby awansować do finału.
Tak, na pewno Sporting też potrafi grać w siatkówkę, raczej dobrze w siatkówkę potrafi grać i nie oglądaliśmy ich jeszcze nawet na wideo, więc szczerze mówiąc nie wiem, czego możemy się tam spodziewać, ale cel jest oczywisty, awansować dalej.
Wspominał e, trener Maciek przed chwilą, że mają serię zwycięstw pokaźną od listopada, nie przegrali, więc e, okazja dla was, żeby to złamać.
No tak, myślę, że nie grali z żadnym plusligowym zespołem do tej pory, więc też yy, zobaczą, jak to jest. Yy, my zobaczymy, jak oni grają, ale szczerze mówiąc, to jedziemy tam zdecydowanie wygrać mecz.
A jakie ambicje na Puchar Polski? No bo to jest mecz, który rozegracie w sumie sobie przesady.
Tak, y, ambicje są no, bardzo wysokie, tak? My chcemy w tym sezonie wygrać wszystko, co się da, tak samo puchar, więc y, no, taki mecz jak dzisiaj daje nam y, punkt odniesienia, co jeszcze musimy poprawić i no, pierwsze spotkanie y, u siebie z Częstochową damy maksa, żeby, żeby awansować do czwórki.
Głos i w sumie to jest prawda, wiele osób się z tym zgadza, że Norwid to jest rewelacja tego sezonu, na wielu pozycjach mają bardzo silnych zawodników.
Tak, i przede wszystkim wyglądają dobrze fizycznie, dobrze zespołowo, dlatego spodziewamy się ciężkiego meczu, trudnego meczu, a no mam nadzieję, że zrobimy mniej głupot wtedy niż z meczu z Warszawą dzisiaj.
Przed moim mikrofonem Edyta Kowalczyk. Witam Cię, Edyto, w Lublinie. Jesteś częstym gościem tutaj u nas.
Tak, no bo to moje rodzinne strony, więc tym bardziej się cieszę, że po pierwsze jest tu Plus Liga i, yy, i hala się wypełnia, bo dzisiaj znowu był sold out i fajnie, że, że Lublin też przoduje w tych statystykach frekwencji w, w Plus Lidze. Yy, I fajnie, że przeżywamy taki czas tutaj na Lubelszczyźnie, kiedy jest tyle ekstraklasowych drużyn yy, w najwyższej klasie rozgrywkowej z różnych dyscyplin, więc każdy może dla siebie coś fajnego znaleźć.
Tym bardziej, że te drużyny zdobywają medale, złote medale albo walczą o naprawdę ważne cele. Dzisiaj akurat Bogdance się nie udało. Dzisiaj ten mecz miał totalnie dwa oblicza. Do pewnego momentu grała drużyna w żółtych koszulkach, później grała drużyna z Warszawy.
Mhm. No właśnie taki to jest chyba ten paradoks tej naszej Plus Ligi, że Warszawa była o krok, myślę, od najgorszego meczu w sezonie. Aż sprawdziłam w trakcie meczu, kiedy ostatnio przegrali seta tak wysoko, jedenaście dwadzieścia pięć i było to w tamtym sezonie przeciwko zespołowi Jastrzębskiego Węgla i wtedy też ostatecznie <laughs> wygrali, mimo, mimo tak wysokiej przegranej i aż byłam taka zaniepokojona, no bo jednak Warszawa to jest ta drużyna, która bardzo, bardzo solidnie w tej pierwszej części sezonu się prezentowała, a tutaj trochę już to tempo się zmienia, wszyscy też patrzymy na, jakby ósemka jest pewnie rozstrzygnięta playoffowa, natomiast patrzymy wszystko na te, na to, jak się, jakie będą przetasowania i czy będą i kto z jakiej pozycji wejdzie do tych playoffów. No a drugi paradoks jest taki, że ekipa, która ma w swojej drużynie Wilfredo Leona, który kończy mecz z ośmioma punktami zagrywką, ten mecz przegrywa, a Wilfredo też nie przypadkiem jest celem zagrywek rywali z kolei w, nas, w takich najważniejszych momentach tego tiebreaka. Więc tak to się tutaj poukładało, że no mogło być różnie, bo ta tiebreak na przewagi to też nie chcę powiedzieć, że to jest loteria, bo, bo tu nie chodzi o loterię, ale, ale Bogdanka też już prowadziła jedenaście osiem. Warszawa miała z kolei po swojej stronie takie dwa, dwa błędy w ważnych momentach Semeniuka i Bartka Bołądzia, więc tak się to wszystko przechylało i no myślę, że po dwóch i pół secie to, to <laughs> ostatecznie jest niespodziewane rozstrzygnięcie.
Hala prawie odleciała właśnie przez te dwa i pół seta, później w, troszeczkę przycichło, ale mimo wszystko, tak jak mówiłaś, ten sold out, no to, to jest zupełnie coś innego niż jeszcze było chociażby w zeszłym sezonie.
Tak, tak. No na pewno y, fajne jest to, że nie tylko w Lublinie Wilfredo Leon jest tym magnesem dla kibiców, dla sponsorów na pewno też, bo jak wiemy, bez tego dzisiejszy sport nie funkcjonuje na tym najwyższym poziomie, e, ale że w ogóle mamy w Plus Lidze takich zawodników, bo jak sobie spojrzymy na Na Bartosza Kurka czy, czy na Tomka Fornala. No Tomek już od lat, tak, przyciąga tych kibiców do Jastrzębia, przyciąga ich także do, do kadry, do Lublina też i wszędzie, gdzie nie pojedzie.
Do Lublina też.
Ale Bartek, i Wil-, Bartek Kurek i Wilfredo Leon to takie dwie postaci. Jeden wielki powrót do Plus Ligi, drugi długo wyczekiwany w tej Plus Lidze. I fajnie, że, że jest taka ta siła właśnie przyciągania, taka siła marketingowa dla kibiców, bo, no bo o to w tym wszystkim chodzi. My się cieszymy tym, że, że ta Plus Liga sportowo jest na takim wysokim poziomie i że super wypadamy na tle Europy, ale dobrze, żebyśmy właśnie dokładali jeszcze do tego takie, takie cegiełki, jak, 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 jak ta taka wartość marketingowa, jak ta popularność, jak te wypełnione hale, no bo to no super wygląda w obrazku. Jak dzisiaj tutaj po kolejnym asie Wilfredo cała, cała hala wyciągnęła te tabliczki z napisem A S, no to mimo tego, że, że gdzieś tam te trybuny są tylko w większości wysoko i, i, i nie ma takiego, takiego efektu może jak na innych obiektach, to i tak to super wygląda, więc no jedyne co to chyba podtrzymać apel Tomka Fornala, który to już kiedyś wystosował, żeby powiększyć <laughs> trochę obiekt i, i żeby trybuny też były nisko, bo, bo jak niektórzy zrzucają te telefony, żeby zrobić sobie zdjęcie, to się to może czasami źle skończyć.
<laughs> Oby tak nie było. Dziękuję Ci bardzo i zapraszamy jak zawsze do Lublina.
<laughs> Dzięki bardzo.